No i witam. Niedziela, dzień konkursowy. Godzina jest za 5 ósma. Gołąbki wypuszczone 7:03. Pogoda ładna. Delikatnie z wiaterkiem gołąbki idą. Tak widać o tu po drzewie. Delikatnie wieje 10 km na godzinę, 5, coś takiego. Ma być po drodze też. Ja już tutaj jestem przygotowany na gołąbki. O, samczyki wpuściłem tu, bo tu je chciałem nakarmić. Tu jest wypachnione, wysprzątane. Wypachnione, wysprzątane. No i czekamy. Czekamy. O, młódki te się tu teraz najedzą. Młode te się najedzą, to je tam schowam. <coughs> Żeby ich nie dekoncentrowały. O, wodę mam przygotowaną. Wodę mam przygotowaną. Woda z miodem. I na 3 litry dzisiaj dałem elektrolit, jeden z Naturala. On jest tam na, jedna saszetka jest na litr wody, ja jeden wsypałem na 3. W sumie chodziło o ten miód i cytrynę w sumie. No i karmę mają taką uszykowaną. Orzeszki tylko jeszcze dojdą za chwilę. Także myślę, że 7:03 to tak gdzieś te 2 godziny 20, 2 godziny 30 powinny być. Delikatnie z wiaterkiem idzie, to dobra pogoda. Gołąbki to co wracają już. To jest trzeci konkurs. No to zobaczymy, jak to będzie, czy wrócą, czy nie wrócą. Postaram się to, co będę mógł, to nagrać. Także czekamy. Chodź, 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 witamy mamy gołąbki. Dwa. Chodź, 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 chodź. Jeden szedł. Chodź, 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 chodź. Tam to mu się lata zachciewa. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Gdzie on tutaj? Tam se leci, dobra, to nie mój. To nie mój. 7760 pierwszy. Nie, 34, tak. 7734. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. <coughs> Także czekamy. Myślałem, że dwa.
Także czekam z gołąbkami. Mamy kolejnego gołąbka. Tylko nie z kierunku. Kurde, stamtąd przeleciał. No chodź, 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 chodź. 7705, drugi będzie. Przepraszam, 2105. No chodź, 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 chodź. Z ciekawości zobaczę. Z ciekawości zobaczymy. O, następny jest. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No chodź, chodź, chodź. Jeszcze lata, kurcza wonna. Tu leci. Chodź, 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 chodź. Odbity. Także czekamy. Co 2 godziny leciały. 2 godziny 20 tam. 2 godziny 21 minut. Liczyłem 2 godziny 20 minut. Od pierwszego gołąbka. Także czekamy. U mnie tam kubka nie przyleci, bo mało gołębi włożyłem 21 sztuk. To musi się cud zdarzyć, żeby przyleciało 20 tam, czy tam 6, czy ileś. Także czekam jeszcze, ale gołębie przeleciały, bo tak widziałem, drugi nie leci w kierunku już. No mamy dwie sztuki. Chodź, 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 chodź. Samczyki. Chodź, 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 chodź. I tam następne dwa. To już mamy 4. Cicho, bo grupkę zobaczyłem. 4 chociaż. No chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. I następny piąty. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Chyba się jeden nie odbił.
O.
Ten też się nie odbił, dwa się nie odbiły.
Na dachu się odbiło chyba, bo jeszcze mam tam. Zaraz zobaczymy, czy się odbiło. 8 sztuk powinno być. 8, nie? Zobaczymy na zegar, czy jest 8. No 8 jest, dobrze. Jest 8. Także czekamy dalej. Zobaczymy, bo jednak coś tam zobaczyłem, jakieś tam sztuki. Tak. Szkoda, że nie z kierunku. No idą stamtąd mi teraz to. Wiatr delikatnie tak wieje, ale ten wiatr nie wiem, czy delikatny ten wiaterek jest. Także czekamy dalej.
Mam poleciał do domu.
No jest kolejny gołąbek. Minutkę. Gdzie on tu poleciał? Gdzie on jest? Nie, to może być dzikus chyba. Bo tam leciał tak szybko mi i tu lądował. Także nie, bo pomyłka. Tu jest, te jaskółki tak denerwują. No mamy gołąbka następnego, nie ruszę się. Gdzieś tu jest lata. O, tu leci. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. 7, 7, 26. Chodź, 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 chodź. No ma siłę, kurczę, trochę nie wiem, co to jest. Musiał owiec dawać im cały czas chyba. Znaczy se lata. Także jest następny, dziewiąty. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Są... Nie, bo tam chyba nie jest mój, nie? Chodź, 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 chodź. Jest drugi, jest dziesiąty chyba. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Bardzo ładnie pikuje. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Odbity. 7, 7, 26. Nie, nie ma. Połóż szybko rower tutaj sobie. Chodź, chodź. Tam leci. Tam leci następny, ale nie wiem, czy nie mój chyba.
Tu się jakieś cofają. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie, to nie mój. Tu leci następny jakiś. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, są następne. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 no chodź, biedulka, chodź. Chodź, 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 chodź. Tamten poleciał. I tu jest następny. Chodź, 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 chodź. Bardzo ładnie pikuje. Tamten nie był mój jeden chyba. Maskotki jeszcze nie ma. Także czekamy. Niby się tam jakoś te gołąbki zlatują. Także czekamy dalej. Tam jeszcze dwa laski jakieś lecą. Dwa lecą jeszcze, nie, to nie moje chyba. Nie, jeden mój. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. 15,82 ten jest. 15,82. Chodź, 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 chodź. No chodź, chodź, chodź. Może dojdę do zegara, tam jeszcze jakiś leci, ale to nie wiem, to nie mój. Nie, ono tam stawek jest, one tam na wodę latają. Tu leci jakiś, ląduje, ale to na wodę, na stawek. No muszą się napić te gołąbki gdzieś. Lecimy do zegara jeszcze. Ile ich tu się odbiło? Mamy no 15, 82, 12 sztuk. Możemy powiedzieć, że 50% jest. Tam jakiś usiadł do sąsiadki na dom. Moje 12, mojej maskotki nie ma jeszcze. Także czekamy dalej. Może być fajnie. Gołąbek, samczyk. Chodź, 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 chodź. To jest ten, co włożyłem go jeszcze raz. To jest ten, co nie ma piórek. 4 cm, 5 mu brakuje. I leciał słabo, ten z kierunku przyleciał, bo już te prędkości nie nabierze co inne.
Także 13 gołąbek. Już jest po konkursie. Już jest po konkursie pewnie. To jest samczyk ten, 15. No, 15, 130, 10, 5 to już jest ciekawe, konkurs może trwał do za 20. Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Także dzisiaj jestem zadowolony. Dzisiaj jestem zadowolony. Teraz po prostu te gołąbki, co dolecą, żeby były na następny lot do koszowania, żeby było co tam włożyć. Także wieczorem dogram podsumowanie. Także na razie się wyłączam. No i witam. Podsumowanie konkursu lotu. Ogólnie jestem zadowolony. Moja maskotka też przeleciała. Później, ale przyleciała jest. Ogólnie brakuje 4 gołąbków. Ale... O, tutaj lista. Lista nie kłamie. Ogólnie mi chodzi, że nie o czas, tylko że grupa usiadła. Że tu jest 33, 31, 33, 32, 33, 33, 33, 38, 33, 39 i później jest 41, ale chodzi mi o te 5 sztuk, że 21 zakoszowałem, jednak 5 sztuk jest odbitych w tej samej minucie. I o to mi chodzi. Tak chcę właśnie, żeby tak było. A jak będzie więcej gołąbków już naprzód, muszę zacząć do tego, żeby one grupą mi się dały. I to jednak nie może wystrzeliły tak, ale teraz tych dalszych lotów to tylko będzie lepiej moim zdaniem. Bo wiem, jak wezmę w rękę, jakie mam gołębie. Ja ogólnie mam gołębie dalekie. Nie były oblatane, jeszcze nie były koszowane. Niektóre, ale są. 4 samczyki zakoszowałem, to właśnie w tych 5 to te 4 samczyki przyleciały od razu. Teraz ogólnie jestem zadowolony. Tam mistrzem nie jestem, bo nie chcę nawet być na razie. Na razie. <laughs> Ale na razie muszę mi gołąbki przychodzić, żeby wiedzieć, jaką linię ciągnąć, co ciągnąć. Jakieś tam pewno dolecę jeszcze, bo tu tak widać. Tutaj jednego nie ma, ale on przyleciał, ten moja maskotka. 92, 150, 92.
Gdzie ona tu jest? 150, 93 to jest. No, 150, 93. 20 rok, no to jest ta 93. Tutaj o. Ona jest, bo ona przyleciała, po prostu jak przyjechałem ze zegarów, to ona już była, przyleciała. No szkoda, szkoda tylko, że nie wcześniej, ale cieszę się, że jest. Może teraz się jakoś rozkręcą te gołąbki. O, ogólnie zakoszowałem 21, 17 mam w domu. Tak naprawdę na 19 liczyłem, bo dwa takie w przyszłym roku jakby dolotował, to muszę sobie wziąć gumki. Wiecie, niepewne, będę na gumki koszował, bo szkoda tipesa. Ale tamten maluda przyleciał. Nie chcę mi złapać ostrości. Tamten maluda przyleciał. Skreślałem go na samym początku. O, ten. Na samym początku go skreślałem. O, ucieka, no już idziesz do mnie? Idziesz do mnie? No chodź, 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 chodź. No chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. No chodź, chodź. No nie bój się, nie bój się, nie. O, moja maskotka to jest. Także ogólnie jestem zadowolony. Jak patrząc na wyniki, to troszeczkę to poprawiłem, niż było tydzień temu. Ale to na wyniki na razie nie patrzę. One mają mi przychodzić. I tyle. To było 230 km, bodajże do mnie gołąbką zajęło 2 godziny 20 minut. Przylecenie tutaj. Także nie jest źle. Samczyki. 4 tylko było przelatywane. Między innymi tego dałem, co na ostatnim filmiku pokazywałem. On ma skrzydło tam 5 cm piór nie ma, tych pierwszych trzech. Ale jest, przyleciał, dał radę. Chyba nawet w konkursie jest. Teraz zobaczymy, 150, 130 on był. Bo 8 na 21 mam 8 w konkursie. Na 7, 16 to było odbitych. 8 w konkursie. To na razie odłożę. 130 on. Tutaj jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Nie, nie. Nie jest w konkursie, ale przeleciał szybciej niż moja maskotka.
Także w przyszłości powinno być dobrze. Zobaczymy za tydzień 340. To już tak jak tam wcześniej mówiłem, że mam gołębie też dalekie właśnie. To może się rozkręcą teraz. Tak jak widać, dostają dobrą karmę, ale tam one nie są zajechane. Na masie nie straciły. I to po prostu teraz będę musiał wymyśleć coś. Tak patrzę, czy coś nie przyleciało. Bo aczkolwiek jeszcze może coś tam przylecieć. Na dwa takie tam z tych czterech, co brakują, dwa czekam. Ogólnie coś tu muszę wymyśleć takiego, żeby teraz... Bo te samce mam z rozpłodu. Większość samców jest z rozpłodu. Nie wypuszczam ich na dwór, na obloty. Tu miałem ten wlot zrobiony tam. I teraz muszę zrobić tak, żeby one się nie widziały faktycznie. Nie wiem, czy będę łapał je i łapanie bez sensu. To myślałem z tej strony wyciąć dziurę, tam w szopce klatkę zrobić i jak będę samicę wypuszczał na oblot, to drzwiami pójdą, będą wchodziły tędy. No i normalnie tamtędy pójdą, ale samców nie może być, samczyków coś tam wymyślę. Także jestem, mówię, jestem zadowolony. Oby tak dalej mi tak szło, to będzie dobrze. A na wynik to ja dopiero polecę za 2 lata. Jak nazbieram gołąbków. Ale żeby zbierać, to trzeba mieć czego. Zobaczymy teraz tylko z rozpłodu gołąbki, jak się pokażą. Jak młodo polecą. Na młode powinno być jeszcze lepiej. Na młode będę patrzył na wynik. Już te dwa zaraz łapię. Czerwonego i tamtego. Bo te dwa się sparzyły tutaj. Ten szymelek z tą czerwoną się sparzył. Młody. Ja nie chcę, żeby tak było i muszę je usunąć teraz. One już sobie w oblocie dawają radę same. No i tyle. Także podsumowanie dobre. Będę kończył, zaraz posklejam, wrzucę.
Sprawdzam, co będzie słychać w najbliższym czasie.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Bo zimna Zośka się spóźniła.
Dobry lot.
Ale wygląda na to,